Po pierwszych dwóch kolejkach jesteśmy na miejscu drugim, ale liderująca Pogoń Szczecin już w tym momencie ma rozegrane o jedno spotkanie więcej. A no właśnie, start nowego sezonu już na poziomie Ekstraklasy za nami, a co przed nami? W kalendarzu mamy 1 sierpnia, a zatem mamy jeszcze cały miesiąc letniego okienka transferowego. Przed nami również kolejne mecze w Ekstraklasie, m.in. wielkie derby Krakowa z Cracovią. A zatem nie ma czasu do stracenia, zapinamy pasy, wszystkie łapy na pokład do góry, startujemy. A na początek tak na rozgrzewkę na własnym stadionie podejmować będziemy Termalikę Bruk-Bet Nieciecza. Według przedsezonowych prognoz bukmacherskich to jeden z dwóch zespołów obok Polonii Warszawa, które są słabsze nawet od nas. A zatem w tym meczu naszym obowiązkiem jest zwycięstwo. Zawodnikiem zespołu z Niecieczy, na którym będzie sfokusowana nasza uwaga, jest bez wątpienia Julius Erthaler, którego przecież dopiero co sprzedaliśmy do Bruk-Betu. Tak tylko dla przypomnienia, w zeszłym sezonie jeszcze w barwach naszej Wisełki Austriak na poziomie pierwszej ligi wykręcił świetne liczby: 11 goli i 9 asyst. Mamy tylko nadzieję, że w meczu z nami tak dobrze nie zagra. A tymczasem mamy już pierwsze wyniki tej kolejki Ekstraklasy. Między innymi Pogoń wygrała u siebie z Lechem. Jak co miesiąc mamy raport z finansów klubu. W tym momencie bilans ogółem wynosi ponad 21 milionów złotych, ale to wszystko za sprawą sprzedaży Kuziemki do Olympiakosu za prawie 20 baksów. Dopiero co jako Beniaminek zadebiutowaliśmy w Ekstraklasie, a już zbieramy pierwsze nagrody. Pablo Moreno wybrany najlepszym piłkarzem miesiąca Ekstraklasy za lipiec. Hiszpan w pierwszych dwóch kolejkach zanotował 3 gole i asystę. Jak pamiętamy, kiedy przychodził do naszego zespołu, miał zastąpić na ataku sprzedanego wcześniej do Empoli Rodado. Teraz Moreno wystawiamy na prawym skrzydle i wydaje się, że to najwłaściwsza pozycja dla niego. A najlepszym młodym zawodnikiem Ekstraklasy za lipiec Jakub Krzyżanowski. Pomyśleć, z pozycji lewego obrońcy w pierwszych dwóch występach zaliczył 2 asysty. Krzyżanowski jest wciąż młody, już teraz świetny, a w przyszłości będzie tylko lepszy. Ale to nie koniec nagród. Menedżerem miesiąca Ekstraklasy za lipiec Kamil Kosowski. Nasz Kosa cały czas świetnie się rozwija, zdobywa kolejne umiejętności. Już wkrótce będą o niego zabiegać kluby znacznie większe od Wisły. No dobra, najwyższy czas na nasze przygotowania do meczu z Termaliką Bruk-Bet Nieciecza. Tak tylko dla przypomnienia. Nasz styl taktyczny gegenpress, mentalność pozytywna, formacja 4-3-3, a kiedy jesteśmy bez piłki to 4-1-4-1. Jak będzie wyglądać nasza wyjściowa jedenastka od strony personalnej? W bramce Biegański, dalej w obronie od lewej Krzyżanowski, Grujcić, Mosór, Sone. Przed nimi nasz najnowszy nabytek, młodziutki Grzywacz, który jeszcze nawet nie ma przypisanego numeru na koszuli. Dwójka środkowych pomocników Omić i Strzałek, na skrzydłach Delima i Moreno, a na szpicy Bozić. Jeszcze tylko dla porządku polecenia dla drużyny, kiedy to jesteśmy przy piłce, no i kiedy za tą piłką będziemy musieli biegać.
Pomimo naszej olbrzymiej przewagi zaledwie remisujemy z Bruk-Betem na naszym stadionie 1-1. Od 28 minuty wszystko się zgadzało, prowadziliśmy po golu Bozicia, ale nadeszła minuta 61. Po dośrodkowaniu piłki z rzutu rożnego gdzieś z okolicy 10 metra strzałem z główki popisał się niejaki Lis. Piłka po dziwnej trajektorii przelobowała naszego bramkarza, praktycznie wpadła mu za kołnierz. Tym samym Bruk-Bet przy współczynniku XG 0,09 strzela gola i wywozi z naszego stadionu punkt. A w innych meczach Legia praktycznie zmiotła z powierzchni ziemi Piasta, wygrywając u siebie aż 7-0. Ależ bolą tak głupio stracone dwa punkty na dodatek w meczu z takim słabeuszem. Mogliśmy mieć komplet trzech zwycięstw, a tak to po trzech kolejkach mamy 7 punktów. W ostatnim czasie nasz Kosa złożył prośbę do zarządu o rozbudowę klubowej bazy treningowej. No i ku jego zaskoczeniu prezes Jarek Królewski się zgodził. Koszt tej inwestycji wstępnie oszacowano na 9 milionów złotych. Rozpoczęcie prac budowlanych przewidywane jest na 2 października tego roku, a zakończenie na 20 lutego roku przyszłego. Ale to nie koniec dobrych informacji. Rozbudowane zostaną również klubowe obiekty młodzieżowe. Koszt tej inwestycji wstępnie oszacowano na blisko 10 milionów złotych, a jej ukończenie spodziewane jest na połowę lutego przyszłego roku. Tak tylko dla przypomnienia, żeby była jasność w temacie. W tym momencie dysponujemy dobrymi obiektami treningowymi i przeciętnymi obiektami młodzieżowymi. Jak doskonale wiemy, nasz Kosa cały czas się rozwija, podnosi swoje umiejętności, no i co zupełnie zrozumiałe, pojawiają się kolejne kluby zainteresowane zatrudnieniem go na stanowisku menedżera. Tym razem do akcji wkracza niemiecki VfL Bochum. To tegoroczny beniaminek pierwszej Bundesligi, no i jeśli wierzyć przedsezonowym prognozom bukmacherskim, jednocześnie najsłabszy zespół w niemieckiej ekstraklasie. VfL Bochum to może i klub dość ciekawy, ale przecież nie po to Kosa buduje Wisłę, żeby teraz od tak po prostu odejść z Białej Gwiazdy. A zatem odpowiedź na zaproszenie Niemców może być tylko jedna, odmowna. A przed nami już mecz, na który nie tylko kibice w Krakowie, ale i w całej piłkarskiej Polsce czekali ładnych parę lat. Wielkie derby Krakowa z Cracovią. Dla nas to mecz wyjazdowy, po drugiej stronie Błoń na obiekcie imienia Józefa Piłsudskiego. Co zrozumiałe, w tej konfrontacji to gospodarze są wyraźnym faworytem, ale jak wiadomo, mecze derbowe rządzą się swoimi prawami, a zatem jedziemy tam powalczyć. Jednym z kluczowych zawodników drużyny Pasów jest ich skrzydłowy bądź napastnik, 33-krotny reprezentant Bułgarii Martin Minczew. Ale innym piłkarzem, na którego również powinniśmy zwrócić uwagę, jest lewoskrzydłowy Brian Ocampo, który nawet zdążył zadebiutować w seniorskiej reprezentacji Urugwaju. Na przedmeczowej konferencji prasowej Kosowski był w dobrym nastroju.
My również. Pytanie tylko, w jakim nastroju będziemy po tym meczu. Z Cracovią zagramy identyczną wyjściową jedenastkę jak w poprzedniej kolejce w meczu z Bruk-Betem. Przecież wtedy wyglądało to wszystko dobrze, zabrakło jedynie skuteczności. No już jesteśmy na stadionie naszego największego i odwiecznego rywala, po drugiej stronie krakowskich Błoń, na obiekcie imienia Józefa Piłsudskiego. Cracovia w ustawieniu 4-3-3 na skrzydłach Brian Ocampo, Martin Minczew, a na ataku Zahirole. Dla ułatwienia będziemy go nazywać po prostu Iran. I jeszcze nasza wyjściowa jedenastka, ale tą doskonale znamy. Czekamy na tabelę, a w niej drużyna Pasów po trzech kolejkach wciąż bez zwycięstwa, z jednym punktem dopiero na odległym miejscu 15. A więc przed nami wielka chwila. Kraków doczekał się derbów na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce. Czekają nas wielkie emocje, wielka piłka. Miejmy nadzieję, że dobry mecz. Biegański rozpoczyna spod bramki dalekie wybicie w centrum, powalczyć o piłkę. Dobrze, Krzyżanowski jest przy futbolówce, rozejrzał się dynamicznie, przyspieszył, przekracza z piłką środkową linię boiska. Jest z lewej strony, zwolnił, wycofał strzałek, ponownie Krzyżanowski na prawo i taka stykowata piłka, ale Starzyński odgrywa w tempo, Krzyżanowski pod linią końcową jest dośrodkowanie, tu Moreno zamyka, ależ uderzenie, pozycja zablokowane, jeszcze tam Starzyński, ale nad bramką. Mamy rzut rożny, strzałek, wysokie dośrodkowanie, powalczyć, niestety nic z tego nie ma, ale Starzyński zbiera piłkę, dynamicznie wpada w pole karne, strzela, ależ piłka ląduje na poprzeczce, jeszcze strzałek z drugiej strony przewraca się w polu karnym, ale gwizdek sędziego milczy, no i tyle. Cracovia przy piłce wychodzą z kontrą, ten Iran w środku boiska, ależ zagrał w tempo, Brian Ocampo rozpędzony, wpada w nasze pole karne, strzela! Ależ słabe to uderzenie i niecelne. Krzyżanowski na pełnym gazie sunie lewym korytarzem boiska, jest głębokie dośrodkowanie, jest tutaj Moreno, ale niestety nie powalczył o tą piłkę. No i cała akcja idzie już w drugim kierunku. Ocampo ma stanowczo za dużo miejsca na lewym skrzydle, ale zwolnił tempo całej akcji, próba podania, ale zablokowana wciąż jednak Kłame. Cracovia pod naszą bramką niebezpiecznie, Biegański, pusta bramka, ależ tam wybijamy, ależ się zakudłowało, wybroniliśmy się. Mamy rzut wolny, Krzyżanowski będzie wykonywał ten stały fragment gry, jest dośrodkowanie na długi słupek, tam był strzał, piłka trafiła chyba w poprzeczkę, jeszcze tu strzałek ruszył, ale nic z tego nie ma. Cracovia rusza do ataku, Kłame do przodu, Ocampo w środku boiska, osaczony tu ze wszystkich stron, a jednak zdołał podać do tego Irana, a ten przerzuca ciężar gry na prawe skrzydło Martin Minczew, ależ tu pięknie przyblokowany przez Krzyżanowskiego, fantastyczna postawa naszego lewego defensora, no co z tego, skoro już straciliśmy piłkę, ależ uderzenie za pola karnego niecelne. Koniec pierwszej połowy, w której to niestety bramek nie zobaczyliśmy, ale współczynnik XG dla naszej Wisełki 1,80 mówi jasno, że mogliśmy, a nawet powinniśmy zdobyć tu gola. 60. minuta, ściągamy z boiska słabego Starzyńskiego, w jego miejsce na lewe skrzydło melduje się Delima. Gospodarze wznawiają grę wrzutem piłki z autu, Kłame, Aleksić próbuje się przedzierać, dobrze Omić zablokowany, jest dośrodkowanie na długi słupek, no i niestety jest piłka w bramce, autorem gola Martin Minczew.
Nie daje żadnych szans na skuteczną interwencję Biegańskiemu, a więc 70. minuta, przegrywamy. 73. minuta jest zmiana słabego Omicia w środku boiska zastąpi Duda. Jeszcze tylko zmienimy na bardziej bezpośrednie podania, no i nieco szerszą rozpiętość ataku. To już 80. minuta, jeszcze przesuniemy Grzywacza do przodu, tworząc tym samym trójkę środkowych pomocników w linii. Grujcic przy piłce, no i ruszamy do kolejnego ataku. Strzałek posyła dalekie, diagonalne zagranie na prawe skrzydło. Jest tutaj Duda, Moreno, jeszcze seria zwodów, ponownie Duda w polu karnym, dogrywa Strzałek, zablokowane to uderzenie, jeszcze Krzyżanowski, ale bardzo niecelnie. To już jest 87. minuta, czy zdołamy wyrównać? No czasu jest coraz mniej, ale próbujemy prawą stroną Sone, Moreno spod linii końcowej, płaskie dośrodkowanie, ale wybijają zawodnicy Cracovii, jeszcze zbieramy piłkę, konkretnie Grzywacz do tyłu, Grujcic. No i kolejna próba, ale nie mamy pomysłu, jak sforsować szczelną obronę rywali. Strzałek w pole karne, Duda, ależ pięknie przyjął w polu karnym, ładne uderzenie z prostego podbicia, bramkarz Cracovii bez szans, 87 minuta, więc jest 1-1. Koniec tego meczu. No z jednej strony odetchnęliśmy z ulgą, przecież wyrównaliśmy dopiero w samej końcówce spotkania, ale z drugiej statystyki nie kłamią. Współczynnik XG dla Cracovii 0,89, dla nas 2,86, a zatem jaki powinien tu być wynik? No jak w pysk strzelił, 1-3, bo tak, znowu byliśmy zespołem lepszym, ale po raz kolejny byliśmy nieskuteczni, no i taki tego efekt. No i jeszcze pozostaje wyniki w tej kolejce, czy były jakieś ciekawe rozstrzygnięcia, czy też niespodzianki? Chyba niekoniecznie. Chociaż Śląsk Wrocław wygrywa w derbach z Zagłębiem Lubin. Można powiedzieć, że w drugim meczu z rzędu, będąc zespołem wyraźnie lepszym, tracimy 2 punkty, no i tym samym w tabeli spadamy na miejsce piąte. No właśnie, Duda ratuje zespół jako superrezerwowy. I co ciekawe, to właśnie Kacper Duda, pomimo że na boisku pojawił się dopiero w 73 minucie, zostaje wybrany MVP tego meczu. To nasz absolutnie podstawowy środkowy pomocnik, który niestety w ostatnim czasie jest niezadowolony i chce odejść z klubu. Na początku interesował się nim Widzew, później Górnik, a teraz Korona, ale łatwo go nie oddamy. A tymczasem finalizujemy nasz kolejny transfer przychodzący do klubu. Za 600 tysięcy złotych kupujemy ze Stali Rzeszów Jakuba Kaczówkę. Ten zaledwie 18-letni zawodnik, rocznik 2008, to napastnik, typowa dziewiątka, 1,90 m wzrostu, ale przede wszystkim to chłopak o już niemałych umiejętnościach i dużo większym potencjale. W zeszłym sezonie grał na wypożyczeniu w Garbarni Kraków, ale wiadomo, to tylko trzecia liga. Natomiast od tego sezonu wywalczył sobie już miejsce w podstawowej jedenastce rzeszowskiej Stali. W naszej Wisełce na razie będzie wykorzystywany w systemie rotacji. Przechodzimy do naszego kolejnego ligowego spotkania. Tym razem na naszym stadionie podejmować będziemy Polonię Warszawa, która to podobnie jak i my jest tegorocznym beniaminkiem Ekstraklasy. Czarne koszule ten nowy sezon, delikatnie mówiąc, nie rozpoczęły najlepiej. Z jednym remisem i trzema porażkami są na przedostatnim miejscu w tabeli.
I co zrozumiałe, do meczu z nami przystępują z pozycji outsidera. Jednym z ważniejszych zawodników Polonii jest ich doświadczony prawoskrzydłowy Robert Dadok. W porównaniu do ostatniego meczu z Cracovią w naszej wyjściowej jedenastce na lewym skrzydle Starzyńskiego zmieni Delima. Dodatkowo mamy pewnego rodzaju rotację w trójkącie środkowych pomocników. Był Grzywacz, Strzałek, Omić, teraz będzie Omić, Duda, Strzałek. Musi być jakiś ruch w interesie. Domowy mecz z najsłabszym zespołem ligi, przedostatnią w tabeli Polonia Warszawa, powinniśmy byli wygrać bez najmniejszego problemu. A tymczasem wygrywamy, ale cudem po golu strzelonym, uwaga, w 94. minucie. A uratował nas Marvin Delima. Oczywiście nasza przewaga w tym meczu była wręcz miażdżąca. Oddaliśmy 28 strzałów, 13 w światło, współczynnik XG 3,24. No tylko co z tego, skoro piłka do bramki wpaść nie chciała. Na szczęście ostatecznie wpadła dopiero w czwartej minucie doliczonego czasu gry, a to za sprawą najlepszego zawodnika na boisku, Marvina Delimy. Jest to pierwszy gol francuskiego lewoskrzydłowego na ekstraklasowych boiskach. Delima, jak pamiętamy, przyszedł do nas w zeszłym sezonie w zimowym okienku za 4 stówki. Po pięciu kolejkach ponownie wdrapujemy się na miejsce trzecie, aczkolwiek w tym momencie szósta Jagiellonia rozegrała tylko 4 spotkania. A przed nami już ekstraklasowy klasyk. Wybieramy się do Poznania na starcie z tamtejszym Lechem. Jak doskonale wiadomo, Kolejorz co sezon celuje w Mistrzostwo Polski i co zrozumiałe, w domowym meczu z nami jest zdecydowanym faworytem. Nie przegrać tego meczu byłoby pięknie. Największymi gwiazdami Lecha i jednocześnie jego siłą uderzeniową jest jego ofensywne trio. Doświadczony napastnik ze Szwecji Mikael Ishak, który w pierwszych 5 meczach ma już 4 gole. Również Szwed, prawoskrzydłowy Patrik Walemark, a także ofensywny pomocnik z Hondurasu Luis Palma. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że ciężko będzie się postawić ofensywnej sile Lecha, no ale nie mamy innego wyjścia, będziemy próbować. Tym razem postawimy na stabilizację i zgranie zespołu, dlatego nasza wyjściowa jedenastka jest identyczna jak w poprzedniej kolejce w meczu z Polonią. Przed wyjazdowym spotkaniem z Lechem byliśmy pełni obaw, no i słusznie, ponieważ przegrywamy w Poznaniu, choć skromnie, zaledwie 0-1 po golu Patrika Walemarka. Ale statystyki pokazują jasno, że ten mecz był niezwykle wyrównany i najsprawiedliwszym wynikiem powinien być remis. Ta, powinien. A tymczasem na innych stadionach Widzew wysoko wygrywa na wyjeździe z Zagłębiem Lubin. No i w derbach Warszawy Polonia przegrywa u siebie z Legią. Po szóstej kolejce osuwamy się na, nie mogło być inaczej, miejsce szóste. W naszym zespole melduje się kolejny nowy zawodnik. Z wolnego transferu ściągamy 25-letniego Marlona Mustafę. Niech was nie zmieni nazwisko i kolor skóry tego zawodnika, bo to rodowity Austriak, a jako że Wisła w ostatnich latach ma tradycję ściągania piłkarzy austriackich właśnie, no to sami wiecie.
Mustafa to dość wszechstronny napastnik, którego głównym atutem jest szybkość. W ostatnich latach grał na wypożyczeniu w drugiej Bundeslidze niemieckiej i Bundeslidze austriackiej. Teraz pokaże się na boiskach Ekstraklasy, której to w przyszłości powinien być czołowym piłkarzem. A jak będzie, zobaczymy. Przechodzimy już do naszego kolejnego ligowego spotkania. Tym razem na naszym stadionie podejmować będziemy Koronę Kielce. To taki typowy ligowy średniak, który w tym momencie w tabeli Ekstraklasy jest tuż za naszymi plecami, na miejscu siódmym. Ale w tym meczu faworytami jesteśmy my. Jednym z kluczowych zawodników zespołu z Kielc jest ich uniwersalny pomocnik, 15-krotny reprezentant Słowenii Tamar Svetlin. Ale jeszcze groźniejszym może być ich napastnik, 26-letni Hiszpan Antonin, czy jak on się tam czyta. Tyle tylko, że w tym sezonie Ekstraklasy ma jak na razie tylko 2 gole. W porównaniu do meczu z Lechem w naszej wyjściowej jedenastce mamy tylko jedną zmianę personalną, aczkolwiek znaczącą. Na ataku Bozicia zastąpi nasz najnowszy nabytek Mustafa. Co to był za mecz? Cały czas goniliśmy w nim wynik, no i ostatecznie go nie dogoniliśmy. Na własnym stadionie ponosimy upokarzającą porażkę. Przegrywamy z Koroną 2-3 i nie wiadomo, jakie były tego przyczyny. Czy to zespół z Kielc zaskoczył nas swoją dziwną formacją 3-2-4-1? Trudno powiedzieć, tego się już nie dowiemy. Ale najgorsze jest to, że właśnie dzisiaj, 30 sierpnia, nasz Kosa obchodził okrągłe 49. urodziny. No to jego piłkarze zrobili mu prezent, brawo. Kosowski pragnie zapomnieć o tych urodzinach, no i my się wcale mu nie dziwimy. W obliczu tej kompromitującej domowej porażki z Koroną, pozostałe wyniki tej kolejki interesują nas co najwyżej średnio. Siódma kolejka za nami, a my w tabeli jesteśmy już na miejscu ósmym. Niestety powoli już zapominamy o naszym świetnym starcie w tym sezonie Ekstraklasy. Za nami dwie porażki z rzędu, a przed nami kolejny niełatwy mecz. Wyjazdowy z Zagłębiem Lubin. Miedziowi, pomimo że w tym momencie są dopiero na miejscu 12, to w przedsezonowych prognozach bukmacherskich typowani byli na górną połowę tabeli i w meczu z nami są faworytami. Jedną z wiodących postaci zespołu z Lubina jest ich ofensywny pomocnik bądź skrzydłowy Kajetan Schmidt. Ale ten, na którego powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, to napastnik, dwumetrowy kolos z Portugalii, Leonardo Rocha. W porównaniu do meczu z Koroną w naszej wyjściowej jedenastce korekta w pomocy. Omić przesunięty do przodu na środku pomocy zastąpi Dudę, natomiast na defensywnym pomocniku w miejsce Austriaka od pierwszej minuty zobaczymy Grzywacza. Po dwóch porażkach z rzędu do Lubina jechaliśmy w nie najlepszych nastrojach, Ale wracamy wyśmienitych, ponieważ wygrywamy z Zagłębiem 1-0 po golu z 86 minuty wprowadzonego wcześniej z ławki rezerwowych Kacpra Dudy. Trzeba jednak uczciwie przyznać, że Miedziowi mogą czuć się rozgoryczeni, bo w tym meczu na porażkę nie zasłużyli. Statystyki to potwierdzają najlepiej, że najsprawiedliwszym byłby remis. Ale kto powiedział, że piłka jest sprawiedliwa? Tymczasem Korona po zwycięstwie z nami w ostatniej kolejce teraz na własnym stadionie nie dała się pokonać Legii. Dopisujemy sobie te w jakże szczęśliwych okolicznościach ugrane 3 punkty, no i chwilowo awansujemy na miejsce siódme. W błyskawicznym tempie przechodzimy do naszego kolejnego meczu ligowego. Tym razem na naszym stadionie podejmować będziemy Pogoń Szczecin. Portowcy jak zawsze są mocni, portowcy są na wysokim trzecim miejscu w tabeli, ale według ekspertów dzięki wsparciu naszej publiczności ten mecz powinien być niezwykle wyrównany. Jaki będzie, zobaczymy. Jednym z kluczowych zawodników zespołu ze Szczecina jest ich ofensywny pomocnik, Anglik Sam Greenwood. Ale oczywiście absolutnie niekwestionowaną gwiazdą Pogoni jest 95-krotny reprezentant Polski, doświadczony 38-letni już Kamil Grosicki, który w pierwszych 7 meczach tego sezonu ma już na swoim koncie 6 goli. W ostatnim czasie ściągaliśmy do klubu głównie zawodników ofensywnych ze stratą dla linii obrony. Czas najwyższy nadrobić te straty. Za 5,5 miliona złotych kupujemy z francuskiego Troyes, jeśli tak się czyta nazwę tego klubu, Jacksona Porozo. Ten dziewięciokrotny reprezentant seniorskiej kadry Ekwadoru to środkowy obrońca. Świetne warunki fizyczne, wysoka agresja, determinacja i tak dalej. Kuleje jedynie koncentracja, ale miejmy nadzieję, że nie będzie to miało negatywnego wpływu na jego grę. We francuskim drugoligowym Troyes nawet nie zaistniał i był wypożyczany do odległej meksykańskiej Tijuany. W przyszłości liczymy, że będzie znaczącym zawodnikiem Ekstraklasy. Czas najwyższy na przygotowania do meczu z Pogonią Szczecin, a jako że zwycięskiego składu się nie zmienia, no to zagramy identyczną wyjściową jedenastką jak w poprzedniej kolejce z Zagłębiem Lubin. Co prawda od 21 minuty przegrywaliśmy po golu Stanowskiego, to jakaś rodzina tego z kanału Zero czy jak, nieważne. To później strzelali już tylko nasi chłopcy. Tuż przed przerwą wyrównał Mustafa. Ten sam Mustafa w 56 minucie strzelił swoją drugą bramkę i tym samym dał nam prowadzenie. A już 4 minuty później Erwin Omić popisał się fenomenalnym uderzeniem zza pola karnego i podwyższył wynik na 3-1.
Ten mecz rozpoczął się dla nas źle, ale skończył rewelacyjnie. Ostatecznie wygrywamy z Pogonią Szczecin na naszym stadionie, pewnie i wysoko. A na innych stadionach Polonia Warszawa tradycyjnie przegrała, tym razem na wyjeździe z Górnikiem. Jagiellonia zmiażdżyła na własnym stadionie Koronę. Lech Poznań, chyba niespodzianka, Polek z Lechią w Gdańsku. No a pozostałe rozstrzygnięcia chyba już bez większych niespodzianek. No, Raków Częstochowa przegrywał u siebie z Cracovią. Efektownie ugrany komplet punktów wpada na nasze konto, a my po dziewiątej kolejce wspinamy się na miejsce czwarte. No i niestety to zwycięstwo z Pogonią Szczecin ma swoją cenę. Igor Strzałek doznał kontuzji. Jeśli wyślemy go do fizjoterapeuty, to powróci do gry gdzieś za 2 miesiące. No ale to jest naciągnięcie mięśni łydki. No przecież łydka to nie jest gumka w majtkach, no litości. Po przyjściu do naszego zespołu Strzałek w pierwszych 9 spotkaniach ligowych ma na swoim koncie 2 gole i 2 asysty, a zatem rozkręca się dość powoli, ale doskonale wiemy, na co stać tego zawodnika. Przecież w zeszłym sezonie w słabym Bruk-Becie wykręcił 12 goli i 5 asyst. U nas chyba powinno być tylko lepiej. No nic, wysyłamy Strzałka do fizjoterapeuty, no i czekamy na jego powrót. A najlepszym zawodnikiem tego wygranego meczu z Pogonią oczywiście Marlon Mustafa. W pierwszych dwóch meczach po przyjściu do naszego zespołu zagrał słabo, nawet bardzo, ale jak to się mówi, do 3 razy sztuka i w końcu w trzecim spotkaniu odpalił, strzelił 2 gole, dał nam zwycięstwo, no i oby tak dalej. W kalendarzu mamy 7 września, godzina 8:00. Przed nami ostatni dzień gorącego letniego okienka transferowego. Czasu zatem coraz mniej, ale wszystko wskazuje na to, że jeszcze czekają nas transfery i to naprawdę grube. Właściwie to nie transfer, a prawdziwa bomba transferowa za rekordowe 32,5 miliona złotych, przy czym wartość transferu może tu wzrosnąć do okrągłych 41 baniek. Sprzedajemy Kacpra Dudę. Kto wyłożył taką sumę? Korona Kielce. Skąd w Kielcach mają takie pieniądze? Nie wiem. Ale wiem co innego, że wartość samego zawodnika po przejściu do Korony wystrzeliła w kosmos, osiągnęła absurdalne pułapy 81 do 93 milionów złotych. Naprawdę? No w tym momencie Duda jest absolutnie najwyżej wycenionym piłkarzem na polskiej ziemi. Ale najśmieszniejsze jest to, że taki Igor Strzałek, rocznik ten sam, 2004, jest bardzo podobny do Dudy, a nawet od niego nieco lepszy, no i dodatkowo może grać na skrzydłach. W zeszłym sezonie Ekstraklasy wykręcił świetne liczby, tymczasem Duda w pierwszej lidze grał słabo. No i teraz tenże Strzałek jest wyceniony 40 razy niżej od takiego Dudy. No to ja się pytam, gdzie tu sens i logika? Zresztą już poprzednie FM-y miały problemy z wyceną piłkarzy, ale FM26 dojebał. Po sprzedaży Dudy nasz bilans ogółem wynosi blisko 20 milionów złotych, z czego na transfery mamy 47,5 bańki.
Przy czym należy pamiętać, że budżet płacowy jest wykorzystany prawie w 100%. Wracamy do transferów przychodzących. Za 1 600 000 kupujemy z Widzewa Łódź Marcela Krajewskiego. Ten utalentowany 21-latek to prawy obrońca, no i w założeniu będzie zmiennikiem Peruwiańczyka Oliwiera Sonne. W Widzewie w zeszłym sezonie grał niewiele, praktycznie wcale, ale wierzymy w jego duży potencjał. To w pewnym sensie transfer wyprzedzający, zapowiadający przyjście do naszego zespołu nowego napastnika. A tymczasem za niecałe 17 milionów złotych sprzedajemy do Lechii Gdańsk Marko Bozicia. Austriakowi po przejściu do Lechii też ustaliła się wartość nie lada, ale już zostawmy to. Najważniejsze, że nasz Kosa nie widział Bozicia w swoich planach. Ten transfer przychodzący może być zaskoczeniem dla wielu, a już na pewno dla naszego zarządu, który jest rozczarowany ściągnięciem za 7,5 miliona złotych Maxiego Oyedele. Wydaje się, że ten 21-letni defensywny pomocnik obecne umiejętności ma znacznie wyższe niż sugerowałyby to te 2,5 gwiazdki, ale potencjał ma na pewno większy. Oyedele oprócz obywatelstwa polskiego ma jeszcze angielskie i nigeryjskie. Kupiliśmy go ze Strasburga, który to w zeszłym sezonie za 25 milionów zeta wyciągnął go z Legii. Mogę zapewnić, że to już ostatni transfer w tym okienku. Było ich sporo, wystarczy. Za 3 miliony 400 tysięcy kupujemy Elisa Simsa. Jak widać od razu, ten 25-latek to Polak, napastnik, typowa dziewiątka, świetne warunki fizyczne, wysoka siła i wykańczanie akcji. No, już teraz jesteśmy ciekawi, co pokaże w Ekstraklasie. Podobnie jak Oyedele, Sims również ma dodatkowe dwie narodowości, angielską i jamajską. Trochę przeraża fakt, że w zeszłym sezonie na poziomie Championship w Coventry grał głównie z ławki rezerwowych, no i nie strzelił żadnego gola, ale odblokuje się dopiero na polskiej ziemi. Koniec okienka transferowego, czas na krótkie podsumowanie. Jak czytamy, Ekstraklasa była w nim świadkiem intensywnych zmian kadrowych, w ramach których z rąk do rąk przeszło ponad 412 milionów. Najwyższy transfer? Oczywiście nasz Kacper Duda. W tym okienku łącznie wydaliśmy 28 milionów, zarobiliśmy 71, ale nie kupiliśmy 11 zawodników, a 12. Nie ma tu ujętego Ariela Mosura. Z innych najaktywniejszych zespołów w tym okienku Śląsk Wrocław, który wydał 23 miliony, ale lwia część tej sumy poszła na młodziutkiego środkowego obrońcę z Australii, Dylana Leonarda. Jagiellonia wydała 31 milionów, ale jednym z kluczowych zawodników, jakiego pozyskała, jest ofensywny pomocnik Holender Lens coś tam, coś tam. Lech wydał aż 82 miliony, a zarobił niecałe 2. Najwyższym transferem jest środkowy bądź defensywny pomocnik Jamajczyk Joel, też jakieś to nazwisko. No i Korona Kielce wydała 33,5 miliona, a oczywiście prawie cała ta suma poszła na naszego Kacpra Dudę. Cracovia wydała 41,5 miliona, ale najważniejszym transferem wydaje się być lewoskrzydłowy Urugwajczyk Brian Ocampo. Raków wydał 27 milionów, ale aż 24 miliony kosztował doświadczony norweski napastnik Tobias Lauritsen. No tak prezentuje się nasz skład, którym będziemy walczyć w rundzie jesiennej. Niewątpliwie jest wąski, nawet bardzo, ale złożony z dość uniwersalnych zawodników. Jeśli tylko ominie nas jakaś plaga kontuzji, no to powinno być dobrze. No a jako że letnie okienko transferowe za nami, wszystkie zespoły podopinały swoje składy, no to sprawdźmy prognozy bukmacherskie na ten już rozpoczęty nowy sezon.
Jak się okazuje, te wszystkie transfery, jakie zrealizowaliśmy, niespecjalnie wpłynęły na naszą siłę. Wciąż z kursem 301 jesteśmy uznawani za 13. zespół Ekstraklasy. To wszystko w tym odcinku. Ja już serdecznie zapraszam Was na kolejny, w którym to już na grubo lecimy rundę jesienną. Na koniec nie zapomnijcie pozostawić łapy w górę i komentarza. To by było na tyle. Pozdro, dozo, hej!